Poczuj to, sobą bądź. Niech zobaczą dziś pewny twój krok. Masz to coś, skradnij show. Przyjaciół ze sobą weź i dziś do gwiazd się wznieś. Unikalny styl, o tak, masz to coś. Cała lśnisz, a blasku nigdy dość. Trzymać nie da się przez chwile złe. Sobą bądź, poczuj to, nie zatrzymuj się. Poczuj to, sobą bądź. Niech zobaczą dziś pewny twój krok. Masz to coś, skradnij show. Przyjaciół ze sobą weź i dziś do gwiazd się wznieś. Poczuj to!
Wow! Przyjaciół masz!
Szykujmy się już, Tam róż, piękny strój.
No chodź! Dzisiaj włóż i weź przyjaciół!
Spełnimy swe sny, więc świętujmy dziś nasz dobry nastrój. Możemy dziś wolny być i przed siebie iść, bo nic nie powstrzyma nas.
O nie, o nie,
Zawsze przy sobie być i podziwiać świat, o tak.
To właśnie my! To właśnie my!
Przyjaciół masz, zawsze radę dasz. Gdy upadniesz, my pomożemy wstać. Gdy przyjaciół masz, zawsze radę dasz. Będziemy cię wspierać, przecież nas znasz.
Sięgniemy gwiazd! Sięgniemy gwiazd!
Przyjaciół masz,
Z nimi zawsze radę dasz! Lustrem usiądę, by wygodnie czesać się. Róż na oku codziennie nosić chcę.
Tak, to ja! Na paznokciach brokat mam.
Szminka zawsze w ręce mej.
Gotowa jest! Bądź ekstra, bądź jaka pragniesz być. Spójrz w lustro, powiedz, kogo dziś widzisz w nim. Bądź jaka chcesz, dobrze poczuj się, zadbaj o szczegół. Zadbaj o, zadbaj o szczegół.
Niezwykła!
Twórcza i śmiała. Bądź ekstra, o, bo jesteś wspaniała. Bądź ekstra, bądź jaka pragniesz być. Spójrz w lustro, powiedz, kogo dziś widzisz w nim. Bądź jaka chcesz, dobrze poczuj się, zadbaj o szczegół. Zadbaj o, zadbaj o szczegół.
自分らしくキュートに好きな靴履いて、トレンドはそういつだってあなた。
やりたいことをまずはトライするの。
ほらトレンドはそういつだってあなた。いろんなスタイル試してみて。
あなたらしく楽しみながら
自信身につけて一番のアクセサリー
着飾って好きなように。
関係ないわどこから来たかなんて。トレンドになるのはオンリーワン。自分らしくキュートに好きな靴履いて。トレンドはそういつだってあなた。
自分のやり方で楽しめばいい。
トレンドはそういつだってあなた。
ファッションデイズ、今行くわよ。Do miasta mody! Ekstra! Wygląda na to, że ruszamy w modowe tournée.
Barbie Ekstra! Barbie to styl nie do podróbki. Ta mała wielką gwiazdą jest. To mini, mini, nasza mini, mini wyznacza megatrend i każdemu w oko rzuca się. To mini, mini, nasza mini.
Wszystkie razem!
Dziś podbiją wybieg na bank i ulice wielkich miast. Jadą w trasę, tak stylowe jak zawsze. Najmodniejszy strój, boski look, mini w tym liderką jest. Z ekipą rusza w świat, to będzie ekstra, ekstra czad. To Barbie mini podbija świat w tej chwili. Aha, bo moda jest ekstra, stylowe wzory i stroje. Dla ciebie istna rakieta, dla mini to dzień jak co dzień. Ekstra styl, pewny krok, przyznasz nam, ma to coś. Do miasta mody rusza dziś na tournée. Ekstra urok, ekstra szyk, nie dorówna jej nikt. Ikona stylu, na wybiegu lśni. To ja ekstra mini, mini, niczym gwiazda w tej chwili. Tak jasna, super gwiazda, istny mody szyk. Tak uwielbiam lśnić, wokół zawsze błysk, bo mną być znaczy ekstra żyć. Zjeżdżam po tęczy, kiedy chcę, nie zatrzymasz mnie, nie.
Mini.
To mini, tu spójrz, jest ekstra, wiem już, w trasę rusza znów.
Ekstra mini.
To mini, tu spójrz, jest ekstra, wiem już, w trasę rusza znów.
Nasza mini, mini.